Rosją przynajmniej jesteśmy za tym, żeby nie doszło do dalszej eskalacji.
No nie chcecie wspierać Ukrainy militarnie.
Nie chcemy wspierać Ukrainy militarnie, bo uważamy, że po 3 latach sytuacja Ukrainy się pogorszyła i mi się wydaje, że Ukraina miałaby lepszą pozycję do wynegocjowania warunków 3 lata temu niż teraz, gdzie po 3 latach zginęło miliony ludzi, zginęło albo zostało rannych, albo opuściło Ukrainę. I w sumie to, co Trump teraz mówi, to AfD mówiło 3 lata temu. To jest nasza linia. Też Viktor Orban ma podobną linię do naszej.
No ale Trump mówi, że Europa musi sobie poradzić sama, a wy jako przedstawiciele tej Europy aspirujący do władzy nie chcecie wspierać Ukrainy.
I
Czyli Trump mówi, róbcie to sami, musicie sami zadbać o swoje bezpieczeństwo, a wy mówicie, nie róbmy tego, bo to nie jest w naszym interesie. Nie wspierajmy Ukrainy militarnie.
nie, mi się wydaje, to nie chodzi o wsparcie. Pytanie jest takie, co jest bardziej w interesie Ukrainy i co jest w naszym interesie. I pytanie jest, jak taki konflikt można rozwiązać w lepszy sposób. Mi się wydaje, że faktycznie lepiej próbować to rozwiązać w sposób dyplomatyczny. To nie jest stanowisko antyukraińskie albo prorosyjskie.